Cześć!
Cześć! Witamy Was dzisiaj we Włodawie. Na imię mam Radek.
A ja Małgosia. Zaprosiliśmy Was dzisiaj do Włodawy, ponieważ chcieliśmy Wam pokazać nasze miasto.
Ponieważ można tutaj bardzo fajnie spędzić czas
Uważam, że nasze miasto jest najładniejsze.
i bardzo stare, ponieważ w tym roku obchodzi swoje czterysta pięćdziesiąte urodziny, czyli nadanie praw miejskich.
Zabytków może nie ma zbyt wiele, ale te, które są, mają dużą wartość historyczną.
Opowiemy Wam, co robimy w sobotę po sobótce.
Nie tylko w sobotę, ale także w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek i piątek.
Je m'appelle Arek Tokarski et ce sont mes collègues. J'ai onze ans et je suis en classe de quatrième.
Nazywam się Arek Tokarski, a to są moi koledzy. Mam jedenaście lat i chodzę do czwartej klasy.
Nous sommes à Włodawa, devant un monument qui est très très vieux.
Jesteśmy we Włodawie, przed bardzo starym zabytkiem, który nazywa się Czworobok.
Il est au centre de Włodawa.
Tu na prawo kupujemy lody, trochę dalej jest sklep z książkami, zeszytami i zabawkami.
Ici à droite, nous achetons les glaces. Plus loin, il y a des livres, des cahiers, des crayons.
Za Czworobokiem znajduje się specjalny sklep z zabawkami, tak zwany Pinokio.
Derrière Czworobok, il y a un magasin spécial avec des jouets.
Tam na lewo jest apteka, a przed nami przystanek taksi. We Włodawie mieszka około piętnaście tysięcy osób i mamy tu dużo ciekawych rzeczy, na przykład cerkiew i stary kościół żydowski.
Il s'appelle Pinocchio. À gauche, il y a une pharmacie et devant nous, il y a un arrêt de taxi.
Teraz jest tam muzeum regionalne.
Włodawa a quinze mille habitants et il y a beaucoup de choses intéressantes chez nous. Par exemple, une église orthodoxe, une vieille église juive. Maintenant, c'est le musée de Włodawa.
To mogło dziać się tutaj, ale i w każdym innym miejscu, ale na pewno działo to się we Włodawie, ponieważ Henryk Sienkiewicz w Ogniem i Mieczem opisuje to, jak jeden, jeden z bohaterów, Rzędzian, mówi do Wołodyjowskiego. Jadę tedy mój jegomość, jadę na Białą i Włodawę i we Włodawie koniska już miałem srodze zmęczone. Zatrzymuję się na popas, a tam był jarmark, we wszystkich zajazdach pełno szlachty. Ja do mieszczan i tam szlachta. Dopieroż jeden Żyd mi powiada, miałem izbę, ale ją ranny szlachcic zajął. To mówię, dobrze się zdarzyło, bo ja opatrunek znam, a wasz cyrulik jak to w czasie jarmarku pewnie nie może sobie dać rady z robotą. Gadał jeszcze Żyd, że ten szlachcic sam się opatruje i nie chce nikogo widzieć. A potem poszedł spytać, ale widać tamtemu było gorzej, bo kazał puścić. Wchodzę ja i patrzę, kto leży w betach. Bohun.
We Włodawie pracuje osiem zespołów tanecznych. Tańczą przedszkolaki, uczniowie, a także i dorośli. Nieraz na występach naszych zespołów nie ma gdzie usiąść. Nasze zespoły tańczyły nie tylko w Polsce, dawały występy w Holandii, Związku Radzieckim i N R D. Wszyscy, którzy przyjeżdżają do Włodawy, dziwią się, że w naszym mieście jest aż tyle zespołów. Najdłuższa ulica we Włodawie długa, najkrótsza ulica we Włodawie krótka. Najwi- największy budynek we Włodawie Nowa Wieś, najmniejszy budynek przy ulicy Przechodniej. Yy, naj, najczęściej odwiedzane miejsce we Włodawie ulica Rynek.
Najpopularniejszy środek lokomocji we Włodawie – nogi. Najlepsze lody we Włodawie są u pani Kasperskiej.
Najlepsze filmy we Włodawie w kinie Przyjaźń.
Najładniejsza dziewczyna we Włodawie?
De gustibus non est disputandum.
Więcej naj nie wymyśliliśmy.
To robimy film taki ogólny o młodzieży, to znaczy o życiu kulturalnym naszego miasta i o samym mieście.
Nie wiecie co, słuchajcie, mamy dwie kamery, mamy kamerę też, prawda? Byśmy się podzielili na dwie grupy. Właściwie ja bym zrobił z Tomkiem, a wy byście we dwóch, nie?
Bo wy się, a wy we dwóch. To bierzemy się do pisania scenariusza i...
To weź kartkę, może od razu zaczniemy, a odstaw te zdjęcia, później poczekają.
To od razu zapisz to się.
Ale nie wiecie co, nie, nie. Musimy, musimy...
No tak, wy, ale my.
To wy nam najwyżej pomożecie, przecież jesteście mniejsi od nas.
Albo czekaj, niech oni robią tą wystawę.
Ale najpierw trzeba zdjęcia wybrać i trzeba pokazać, które zdjęcia mamy o Włodawie przecież. I wystawę, i film.
No to czekaj, niech oni, niech oni robią wystawę, my ją obejrzymy, ocenimy ją. Jak ona przejdzie, możemy ją skorygować i zrobić wystawę, a my robimy film.
I robimy film. No to jak, film robimy?
No dobra, bierz kartkę, piszemy od razu.
No to bierzemy się.
Scenariusz i za- zabieramy się do roboty.
Robimy film.
Najbardziej popularna osoba wśród dzieci we Włodawie, we Włodawie pan Janusz Kalinowski.
Rozpoczynamy turniej szkół podstawowych szkoły numer jeden i dwa. Długi ten korowód, dużo zawodników. Konkurencja numer jeden, bajkowe sobowtóry. Zapraszam pierwszych maluchów Rumcajsa i Cypiska obu szkół. Sędziuje jury złożone z przedszkolaków z zerówki.
Marta, Paweł, Nina, Adam, Marcin.
A oto Rumcajs i Cypisek ze szkoły numer jeden. A w tej chwili jury namyśla się chwileczkę. Dziękuję Rumcajsom, Cypiskom. Dziękuję. I zapraszam kolejnych bohaterów bajek, Maję i Gucia. Zapraszam Bolka i Lolka. Dziękuję wam. Proszę bardzo, Bolek i Lolek. Jury proszę, czy numer jeden, czy numer dwa? Jedynka tu, dwójka tu. Proszę, Bolki bliżej. Rzucamy po piłeczce. Dziękuję Bolkom i Lolkom. Wilki Zając szkoły numer jeden.
Wilka Zająca czekamy, szkoły numer dwa. Dziękujemy. Przed nami Pipi. Jury zastanawia się i wrzuca piłeczki. A ja dziękuję bardzo wszystkim bohaterom bajkowym. Proszę o zaniesienie piłeczek do komisji sędziowskiej. A w tej chwili konkurencja maksimum w dętce. Szkoła numer jeden, szkoła numer dwa. Konkurencja polega na tym, ile dzieci zmieści się w środku opony rowerowej.
W pierwszej konkurencji zwyciężyła szkoła podstawowa numer dwa i dwa punkty.
Stop! Dziękuję zawodnikom w tej konkurencji. pięćdziesiąt pięć w dwójce, a pięćdziesiąt dwie osoby w jedynce. Rozpoczynamy konkurencję rozpoznawania uczniów przez dyrektorów. Zapraszam dyrektorów obu szkół. Pani magister Elżbieta Kurdyk, szkoła numer jeden. Pan magister Antoni Kobielarz, szkoła numer dwa. Dyrektorzy wybierają i odprowadzają jedynka na tą stronę, dwójka na tą stronę swoich uczniów. Wy nie pokazujecie numerków. Proszę teraz nie przeszkadzać, trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, żeby dyrektorzy się nie mylili.
Proszę uważać, kto został, skąd? Z dwójki. Proszę sędziowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć osób. Tym, że dyrektor zabrał z jedynki jedną osobę, swoją zostawił. Proszę jury o opinię, ocenę. Rozpoczynamy kolejną konkurencję maksimum na równoważni. Szkoła numer dwa. Nie wchodzimy na belkę jeszcze. Proszę się ustawić tutaj już. Pół minuty na ustawienie się, trzy sekundy na wytrzymanie. piętnaście sekund. Uwaga! Już! sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Odejść reszta, dziękuję. Naj, najwięksi na, na dole, najmłodsi na górę. Ile będzie osób? W tej chwili przypominam, że na równoważni znajduje się szkoła numer jeden. Uwaga! Już! sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Dziękuję. A za chwilę konkurencja duża skakanka. Skakanką operują nauczyciele ze szkoły numer jeden pani Maria Eliasiak, ze szkoły numer dwa pan Krzysztof Jarząbek. Start! Dziękuję. Dziękujemy szkole numer dwa. Uwaga! Start!
Dziękuję bardzo obu szkołom. Toczenie głową. Kozłowanie prawą ręką. Prowadzenie piłki lewą ręką, prawą nogą i lewą nogą. I na zmianę, raz prawą, raz lewą. Dziękuję uczestnikom konkurencji. Sędziów proszę o podanie wyniku.
Jestem tutaj pierwszy raz, a przyszłam tutaj dlatego, ponieważ dowiedziałam się, że jest tutaj jedna dziewczyna, która ma na imię Marzena. Jak tutaj trafiłaś?
Trafiłam tutaj po prostu przez przypadek. Przyprowadziłam brata, no i wciągnęłam się.
A co powiedziały na to twoje koleżanki, że chodzisz tutaj do modelarni na zajęcia?
No, moje koleżanki stwierdziły, że mam trochę nie, nie po kolei w mózgu.
A ile się robi na przykład taki model?
To nie ja robiłam.
A czy pan mógłby nam coś powiedzieć o tym modelu? Ile go się robi, ile osób go robiło?
Taki model się robi około trzech lat. Zależy to od stopnia trudności, to znaczy od dokładności wykonania detali, od wielkości danego modelu, od szeregu wielu innych rzeczy jeszcze. Każdy model ma swój, swój stopień trudności wykonania. To znaczy, jeżeli chodzi o kształty opływowe kadłuba, jest bardzo ważną sprawą. <clears throat> Jest to, jest to jedną z najtrudniejszych rzeczy do wykonania. Natomiast od, potem poszczególne detale, na przykład jak na tym modelu ta motorówka, jest to również swego, swego rodzaju model w modelu, także stopień trudności jest w każdym stopniu inny.
Czy nie jest to nudne siedzieć tutaj i sklejać tak te modele?
No jak dla kogo? Dla mnie na przykład to nie jest nudne, ponieważ ja nie robię jednej rzeczy przez cały czas. Zrobię na przykład kadłub i później robię coś innego.
A czy nie lepiej by było na przykład robić na drutach dzieci?
Na drutach mogę robić w wolnych chwilach, jeżeli mam ochotę. A jednak to, jeżeli się już raz przyjdzie, to wciąga.
Czy, zro...
To wciąga.
Czy zrobiłaś już jakiś model?
Nie, to ja od niedawna chodzę i zaczęłam tylko ten model. Mam go zamiar właśnie skończyć.
dwa osiem cztery, kręć.
Jesteśmy nad Jeziorem Białym, które jest położone siedem kilometrów od Włodawy. Tutaj przyjeżdżają po prostu wszyscy z Włodawy i z okolic, ponieważ to jest ośrodek, w którym można świetnie wypocząć.
Marcin, co to są tutaj za zawody?
To nie są zawody, lecz regaty. Regaty odbywają się na rozpoczęcie sezonu Okręgu Lubelskiego.
Chciałem się jeszcze ciebie spytać, czy ty w tych regatach startujesz?
Tak, biorę udział w klasie kadet. Sezon żeglarski trwa od kwietnia do października. Te regaty są tak mniej więcej co dwa tygodnie, miesiąc. Dzisiaj akurat poszło mi kiepsko. Byłem gdzieś w pierwszej trójce. Byłem w pierwszym biegu, byłem trzeci, a w tym biegu byłem drugi. W tych regatach w klasie kadet wziął udział dziesięć załóg. Najpierw pływałem turystycznie i na obozie na Mazurach przerzuciłem się na żeglarstwo regatowe. Potem zacząłem chodzić na treningi żeglarstwa regatowego i, i zacząłem pływać. Spinakery są to żagle, które zostają postawione na pełnych kursach, to znaczy gdy wypłynie się już na boje na wieczno, wtedy się spływa na boje baksztagowe i wtedy się stawia ten żagiel. I to się wtedy dużą prędkością, o wiele szybciej. Nieraz nawet można płynąć szybciej od wiatru.
To jest sala kukiełkowa, w której spotykamy się dwa razy w tygodniu. Dzisiaj moi starsi koledzy przygotowywują się do występu z bajką pod tytułem Maruba i Lamparty.
Chciałem się ciebie zapytać, od kiedy istnieją wasze zespoły?
Nasze zespoły teatralne istnieją od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. No i przez ten czas przewinęło się dwustu dwudziestu uczestników, ale przekonaliśmy się, że najpewniej czujemy się za kurtyną, y, ponieważ nie mamy tremy.
Jeszcze chciałem się ciebie spytać, jaka bajka, y, w której występowałaś, podoba ci się najbardziej?
Najbardziej to chyba podoba mi się bajka Lis Przehera, ponieważ y, jest bardzo zn- fajny i znakomity tekst. No i bardzo dużo tam się rozmawia z dziećmi.
Co będziemy teraz robili?
Możemy na przykład, możemy na przykład usiąść i odgadywać zagadki.
A ty znasz zagadki?
Znam, posłuchaj. Na jakim drzewie siedzi małpa w czasie deszczu? Czy wiecie, dzieci?
Nie wiecie, dzieci, na jakim drzewie? A jak deszcz pada, jakie drzewo jest? Mo? Dobrze.
Bardzo dobrze. A teraz niech Artek zada nam zagadkę.
Ja? Ohoho. Wiem. Obchodzi z sierpem świat dookoła, lecz ani trawki ściąć nie zdoła. Kto to jest? No dzieci, nie wiecie?
Jeszcze raz może powtórz.
Powtórzę. Obchodzi z sierpem świat dookoła, lecz ani trawki ściąć nie zdoła. Nie wiecie, a kto chodzi po niebie? Świetnie.
Bardzo dobrze. A teraz niech tata Artka zada nam zagadkę.
Ja? Oczywiście, z wielką chęcią. Słuchajcie, dzieci. Sieci, plecie, znakomicie. Choć rypnieje, nigdy w życiu. Wiecie, co to za zagadka?
No? Kto sieci, sieci plecie? Bardzo dobrze, to jest pająk.
Et aujourd'hui, il faut faire un gâteau. Et maintenant, dites-moi, qu'est-ce qu'il faut avoir pour faire un gâteau? Jarek, commence.
Le sucre.
La farine. Très bien.
Le beurre.
Bien.
La confiture.
Wojtek. La confiture, bien. Quoi encore? Agnès?
Le remets. La crème.
La crème, bien. Quoi encore?
Le raisin sec.
Bien les raisins secs et quoi encore? Et ça, qu'est-ce que c'est?
Line.
Les œufs. Ce sont les œufs.
Les œufs.
Bien, et qu'est-ce qu'il faut avoir encore? Agnès. Et ça, qu'est-ce que c'est? Ici.
Voici le chocolat.
Bien, un peu de chocolat. Très bien. Il faut avoir un peu de chocolat.
Trzeba to... Czekaj, też nie mogę... Bo tu jest jeszcze masło.
Bon, et maintenant?
Verse la pâte dans le un peu électrique.
Bien. Jarek, qu'est-ce que tu fais maintenant?
Euh, maintenant, je verse la pâte dans électrique.
Hein? Très bien.
Cześć, więc kilka razy się wybierałem do tego studia i nigdy nie miałem okazji tutaj przyjść i chciałem się was zapytać, do czego służy to urządzenie, którym tutaj się posługujecie.
Służy do nawiązania łączności z całym światem. Dzięki temu właśnie możemy porozmawiać z dowolną osobą, która jest oczywiście krótkofalowcem, w dowolnym punkcie kuli ziemskiej. Najciekawszymi właściwie łącznościami, którymi moglibyśmy się pochwalić, były łączności ze stacjami podbiegunowymi. Są to łączności, które sprawiają nam bardzo wiele satysfakcji i yy, korzystając z tego, że gościsz w naszym klubie, zapraszam Cię do częstszego odwiedzania naszego klubu i robienia łączności razem z nami.
Widzę tam obok tego odbiornika jakieś karty, to są zdaje, kar- zdaje się karty Q S L.
Tak, to są Q S L-ki, to jest właśnie nasza kartka firmowa. Natomiast te kartki, Grzegorz, może Ty pokaż.
Tutaj Japonia,
To są potwierdzenia, które wysyła się za każdą łączność.
Włochy.
Potwierdza się pierwszą łączność najczęściej. I jest to bardzo, bardzo miły dowód na e, potwierdzenie łączności, którą się przeprowadziło.
Powiedzieliście, że możecie nawiązać łączność z całym światem, więc moglibyście zademonstrować chociaż jedno połączenie.
Oczywiście. A, wybierz jakąś.
Oczywiście.
Wywołanie, wywołanie, wywołanie ogólne. Podaje Stanisław Paweł osiem, Paweł Irena Ksawery i przechodzi na odbiór.
Stefan Paweł osiem, Paweł Irena Ksawery, zgłasza się Stefan Paweł pięć, Paweł Ewa Natalia. Stefan Paweł pięć, Paweł Ewa Natalia, zgłasza się i słucha.
Stanisław Paweł pięć, Paweł Ewa Natalia. Odpowiada Stanisław Paweł osiem, Paweł Irena Ksawery. Dzień dobry, witam serdecznie kolego. Odbieram pięć, dziewięć, piątka, dziewiątka. Przy mikrofonie Grzegorz. Grzegorz moje imię, a nadaję z Włodawy. pięć dziewięć Grzegorz Włodawa. Proszę bardzo, mikrofon do kolegi. Stanisław Paweł pięć, Paweł Ewa Natalia. Stanisław Paweł osiem, Paweł Irena Ksawery.
Stanisław Paweł osiem, Paweł Irena Ksawery, tu Stefan Paweł pięć, Paweł Ewa Natalia. Witam serdecznie, Grzegorz, dzień dobry. Odbieram również pięć dziewięć, dziękuję za pięć dziewięć z Włodawy. Mam na imię Wojtek, Wojtek, a nadaję z Ostrołęki. Miejscowość, której nadaję, to jest Ostrołęka. Proszę bardzo, Stefan Paweł osiem, Paweł Irena Ksawery, tu Stefan Paweł pięć, Paweł Ewa Natalia słucha.
Kończymy nasz program w miejscu, gdzie się zaczyna Polska. Tam jest nasze miasto.
A tam granica.
Jeżeli chcielibyście do nas napisać, napiszcie na adres Sobótki.
Lub na Młodzieżowy Dom Kultury, ulica Świerczewskiego pięć, dwadzieścia dwa dwieście Włodawa. A teraz zapraszamy na film.
A teraz zapraszamy na film.